Cześć, z tej strony Damix i dzisiaj czas na trochę inny materiał. Nie wiem po co, dlaczego mam w ogóle słuchawki. Nie wiem, dlatego, żeby się wygłuszyć chyba bardziej. Przyzwyczajenia. Um, tak, to co widzicie w tle to jest jedna z lepszych moich gierek na P G S-ie. Frag-, fragment z niej, no tyle ile będzie trwał to ten materiał, tyle będzie, wybiorę jakieś tam najlepszą, najlepszą scenę. Jeśli dobrze kojarzę, to jest chyba C T na Mirku. Wasza Gaming School. Eee, tak, ale o czym chciałbym porozmawiać? A, i, i kamerę wkleję centralnie na to miejsce tej starej kamery, co w C S-ie gdzieś tutaj. Nie, ale to gameplay będzie z tego. Em, tak, po pierwsze live będzie dzisiaj. dwudziesta, dwudziesta pierwsza, pierw pogram, jeżeli będzie leci, to pogram sobie z nim e, e, w opera-, e, misji, porobimy misje operacyjne, później w końcu zagram w Lola. Em, a ten. Może zagram w Lola, może będę grał w P G S a, nie wiem, zobaczymy. Em, tak. Po pier-, jaki jest, nie wiem, jakoś ostatnio w tym tygodniu właśnie z racji tego, że wyszedł, e, operacja wyszła do C S a i wyszedł presezon, co dużo zmienia mimo wszystko. E, zmiany się nie wydają jakieś te, ale dużo zmienia. Słyszałem, że ten jeden przedmiot na przykład pod Lethality też jest bardzo mocny. Em, że inaczej, że kilka osób widzi w nim, że jest bardzo mocny, ale niektórzy go nie doceniają, ale potrafi zmienić przepis gry. Ja sam mówiłem, że ten jeden przedmiot, nieważne. E, to pewnie będę gadał na nagraniach jeszcze z tego. Em, i tak się zaraz się zacząłem zastanawiać. Ja jeszcze w FIFA gram też, nie? Z tatą na playu i ten. I to głównie do tych trzech, głównie do tych trzech gier będę się dzisiaj odnosił, bo chcę dzisiaj pogadać na temat multiplayer, gier multiplayerowych, playerowych, e, czyli takich jak właśnie League of Legends, Counter-Strike, Glo-, Global Offensive, em, FIFA, ale też pewnie, czy może, może będę nawiązywał do Fortnite'a. Na pewno mam taki jeden, je-, jeden argument co do Fortnite'a mam. Eee, H jeden Z jeden, em, jest dużo takich gier, takich multiplayerowych, takich, no, yy, no nie będę się akurat wypowiadał na temat Overwatcha czy Paladinsów, czy, czy na przykład Hearthstone'a, czy jeszcze jedna taka gierka była popularna w miarę, czy na przykład y, WoWa, nie będę się wypowiadał, bo w te gry nie grałem poza Paladinsami, ale Paladinsy akurat w tym momencie nie gram. Tak, yy, tak się właśnie zacząłem zastanawiać, że jakie są plusy i minusy grania multiplayer. Taki trochę materiał, może nie dokumentowy dzisiaj, ale taki no powiedzmy No po prostu inny niż to, co zazwyczaj wrzucam na kanał, bo zazwyczaj to, co wrzucam na kanał, to są skróty z live'a, albo jakieś filmy, albo tak jak na przykład przez ostatnie dwa tygodnie, prawie miesiąc w ogóle nic nie wrzucałem. Ale nic nie wrzucałem z tego względu, że po prostu nie mam czasu i właśnie problem z grami multiplayer, że one strasznie dużo czasu ci zabierają, tak naprawdę. Mm, I teraz na przykład, weźmy pierwszy przykład z brzegu. Um, znaczy pierwszy mój, pierwszy, nie pierwszy przykład, tylko pierwszy mój punkt w tym całym, w tym całym omawianiu tematu. Um, pierwszy, pierwszy dla mnie problem jest taki, że jeżeli chcesz być naprawdę dobry w jakąś grę multiplayer, to jest oczywiście problem taki, że ona zabiera ci bardzo dużo, że musisz cały czas w nią grać i teraz na przykład mogę wam, teraz dam przykład C S A i Fortnite'a, nie? Mm. Na początku jak wyszedł Fortnite, jak jeszcze nie było tych wszystkich, yy, grałem w, głównie w sezonie drugim. W sezonie pierwszym trochę pykałem, ale w sezonie drugim grałem i w sezonie drugim czułem się najlepiej. Tak samo jak się czułem najlepiej też w H jeden Z jeden, King of the Hill. No teraz to się nazywa H jeden Z jeden, ale nie o tym mowa. Um, naprawdę byłem, w, akurat w H jeden byłem dobry w trzecim albo w czwartym sezonie. Tam miałem prawie, że Challengera. Znaczy miałem te wszystkie top, top dziesięć gier miałem wygrane i każde przynajmniej z dwoma, trzema zabójstwami. No wiadomo, nie byłem jakiś super dobry, nie byłem najlepszy z najlepszych, ale był, trzymałem się w tym tym. Tak samo w Fortnite. Było kilka takich gierek, co wygrywałem, czy byłem na przykład blisko i miałem te, po te kilka kill. Nie mówię, że to, co na przykład to, co Lech robi, tak? Że on potrafi wejść, yy, czy, czy Izak kiedyś wchodzili jeden, yy, wchodzili, oni sobie wchodzili solo czy duo na, na ekipy czteroosobowe i wygrywali gierki, nie? Ale problem jest właśnie, chodzi o to, że i tak samo w C S ie. W C S ie, bo nie byłem jakiś najlepszy, ale zanim zacząłem grać w LoLa, no to ja miałem tego szeryfa i naprawdę ja już grałem równi z równim z, z orłami w laurach. Nawet na globale się zdarzało, że nie grałem jakoś tak słabo. No dobra, może z tymi globalami przesadzam, ale na orze, orły w laurach na orły w laurach dawałem radę już. E, był taki okres. I problem z tymi grami jest taki, ja się skupiam na temacie jednej gry, na jednej grze, której chcesz, którą lubisz grać i naprawdę na której starasz się strasznie skupiać. Um, I właśnie chodzi o to, że jak nie grasz regularnie w dany tryb gry, może sobie mikrofon bardziej tutaj przybliżę. Jeżeli nie grasz w pewien dany tryb gry, w dany tryb gry, w daną grę, jeżeli nie grasz wystarczająco długo i nie wystarczająco regu- regularnie, to problem jest taki, że po prostu nie będziesz wystarczająco dobry i no na przykład teraz w C S-ie, tak, jak dwa lata temu, zanim zacząłem grać w LoLa, to naprawdę ja byłem tam szeryfem i czułem, że gram coraz lepiej i coraz lepiej. I nagle przerzuciłem się na, jeśli chodzi na, w C S-ie, czułem się coraz lepiej, coraz lepiej. I nagle przerzuciłem się na LoLa, no i pierwszy sezon taki średni, drugi sezon już trochę lepszy. Może ranga byłaby inna, gdyby nie fakt, że na półtorej miesiąca zanim zacząłem, na półtorej miesiąca zanim się sezon skończył, przeniosłem się na bota z dżungli. To było trochę lepiej, ale teraz jak ja widzę, jak ja gram w P G S-ie i ogólnie na matchmakingach, to jest dramat. Ja z tego szeryfa spadłem trzy cztery ranki w dół. Eee, jestem teraz kałach, a to jest tak, podwójny, skrzy-, jest, skrzyżowa-, w, la-, w laurach skrzyżowane, szeryf. No cztery ranki spadłem w dół. I o ile na Faceicie grałem wcześniej w tym, yy, nie P G L-u, tylko to był, yy, Pago założył ten serwer, to był P P L. Yy, zaraz sprawdzę, P P L chyba. Poli, yy, tak, P P L. Yy, Polish Pro League. I to Pago zakładał wtedy, jeszcze te kilka lat temu, te dwa trzy lata temu. I wtedy grałem w to. I powiedzmy, że miałem lepszy bilans niż mam teraz w, w P G S-ie, bo z racji tego, że przerzuciłem się na LoLa, to teraz w C S-ie jestem słaby. No po prostu czuję się słabo i wiadomo, też ten wiek yy, powoli zaczyna robić swoje i to, że ja nie jestem, nie jestem dobry w zręcznościówkach, ani ja nie mam jakiegoś sporego refle-, refleksu, nie? Też trochę daje, ale chodzi o to, że ale jak grałem w C S-a regularnie, po te kilka godzin dziennie, a i to jeszcze daje, je-, jeszcze na minusie teraz u mnie jest to, że mam dziewczynę, ale oczywiście dziewczyny za nic na świecie nie zamienię. Ale to już jest inna sprawa. Em, wtedy miałem rzeczywiście, po pierwsze też miałem czas, czasu więcej, yy, tak jak widzicie, ale wtedy, wtedy rzeczywiście grałem po te kilka godzin dziennie, te pięć, sześć, nawet jak cztery były czasami się zdarzały, to i tak jest tego, ale grałem po te cztery, od czterech do sześciu, ośmiu godzin dziennie w C S A. I naprawdę już podchodziłem już jeszcze trochę i m-, mógłbym mieć tego orła, co nie jest oczywiście profesjonalnym tym, profesjonalnym. Oczywiście wszyscy napiszą, o, orzeł to słaba ranga i tak dalej, ale no, dla mnie to nie jest słaba ranga, bo ja, ja jeśli chodzi o gry, ja nigdy nie byłem jakiś dobry. Też, zauważmy temat. I problem właśnie jest taki, że jak przerzuciłem się nagle na tego, to właśnie poczułem się strasznie słabo. Ja w tym P G S-ie taki wpierdziel dostaję teraz, gdzie dwa lata temu jakby ta liga byłaby utworzona, nigdy w życiu bym takiej wpierdzielu nie dostał. Wielu z tych ludzi to bym normalnie o podło-, podłogą targał, a teraz mnie ludzie targają o podłogę. Mną wycierają teraz, ja jestem tym mopem. Kiedyś ja byłbym woźnym, co mop właśnie takimi mopami wycierałbym podłogę, a teraz nie jestem. I teraz jak ja gram na przemian w LoLa i w C S A, Zaraz przejdziemy do tego, to ja nie, nie, nie będę teraz jakiś super dobry, albo, albo nawet nie jest super dobry, tylko na przykład nie będę miał ani nawet niskie, wysokiej platyny, niskiego diamentu, no może platyny wbiję w następnym sezonie, jeżeli się ogarnę, ale takiej diamentu, czy na przykład tego, nawet tego niskiego diamentu na, na Iście. Co pamiętajcie też, że na Iście Challengery, a na Westie Challengery to jest zupełnie co innego. I na Iście, no niestety, ale ten poziom tych w górnych rangach jest niższy. Ale o co mi chodzi? Chodzi o to, że no po prostu teraz mając właśnie kil, dwie gry, które gram, no trzy, zaraz, zaraz wam powiem, o co chodzi. Zaraz przejdziemy do kolejnego punktu, którego, znaczy już to zaczynam do niego przychodzić, nie? Eee, po prostu naprawdę nie ma kiedy być dobry w danej grze. Po prostu, bo zwłaszcza, że nieregularnie gram w jedną i w drugą. Na przykład kilka dni gram w LoLa, później przychodzę na C S a i tak, i, i tak w kółko, nie? I teraz tak. Problem kolejny jest taki właśnie, który zacząłem właśnie, czyli to jak ma, grasz w kilka gier multiplayer. Um, teraz tak. E, tak jak w tym tygodniu wyszedł presezon w LoLa, wyszedł, wyszedł, wyszła operacja w C S-ie. I co ja będę robił jutro? O, przed dwudziestą i w niedzielę przed dwudziestą? Będę grał w FIFA, bo jest liga weekendowa i <laughs> tak by the way, jeżeli znajdę mikrofon do pada, do playa, to wtedy zrobię live'a z playa e, FIFA, jak gram FUT Champions. E, spróbuję to zrobić, zobaczę, jak to działa i czy to w ogóle zadziała. I czy to w ogóle zadziała i czy znajdę mikrofon, ale jeżeli tak będzie, to może zrobię live'a właśnie z FIFA, czy z FIFA, jak będę grał, bo jest FUT Champions, muszę trzydzieści meczy rozegrać. A też w FIFA nie jestem jakiś dobry, bo ostatnio jak grałem w FIFA, to była FIFA piętnaście, tak na, tak na, może nie na poważnie, tylko tak dłużej grałem w FIFA piętnaście, później wyszła szesnastka, pograłem chwilę szesnastkę i zacząłem grać w C S a. Ale to akurat jak ja zacząłem streamować i grać, to ten, to po prostu to jest temat na inny odcinek. A teraz tak, mam trzy gry. Trzy gry. FIFA, e, League of Legends i C S G O. I o ile akurat, jeżeli chodzi o C S G O, to akurat teraz wyszła operacja, nie? Teraz akurat operacja wyszła, ostatnia była ponad prawie dwa lata temu. E, operacja Hydra. E, ponad dwa lata temu. Gdzieś ona gdzieś wyszła chyba dwa, wakacje dwa tysiące siedemnastego. Nie pamiętam dokładnie. Mo-, możecie to sprawdzić i mnie poprawić.
Tak, wakacje dwa tysiące siedemnasty chyba, jeśli dobrze pamiętam. Czy wakacje, czy wrzesień, październik, ale dobra. Um, to teraz jest tak, teraz jest taki problem, że naprawdę ja mam trzy gry do grania i na dodatek, jeżeli dobrze wiecie, to jeżeli kto, ci, to mnie, mnie znają, to wiedzą, że u mnie jest tak, że trzy tygodnie z rzędu mam luz i wtedy mogę na przykład przyjść do domu, zjeść, ewentualnie tam zrobić obiad, coś tam trochę chwilę porobić i o osiemnastej mogę przyjść i zacząć robić live'y czy nagrywać. Ale są dwa tygodnie też takie, że mnie prawie w ogóle nie ma. Tak jak widzieliście w tamtym tygodniu, tak jak widzicie teraz w tym, prawie w ogóle live, live'ów w ogóle prawie nie było. I tak jakimś cudem w poniedziałek, we wtorek i w środę były filmy. No akurat wczoraj nie było, bo chciałem ten film nagrać na czwartek. Nagrywam to w piątek, wy to zobaczycie dzisiaj. Chyba dzisiaj. Um, nie, dzisiaj zobaczycie. Zrobię to, żeby, żebyście widzieli do dzisiaj. To, to po prostu ja nie, ja nie mam, <coughs> nie mam kiedy nagrywać, bo <coughs> przepraszam bardzo. E, przez przypadek wyłączyłem nagrywanie, nieważne. E, I po prostu naprawdę nie mam czasu, bo muszę zrobić obiad i tak dalej, bo mój tata ma rotację dwa na trzy. Dwa tygodnie pracuje, dwa tygo-, trzy tygodnie jest w domu. Jak on pracuje, to ja muszę przyjść do domu, zrobić obiad, czasami pomóc siostrze w lekcjach, stawić pranie i te, i, i te wszystkie inne rzeczy. Później osiemnasta, dziewiętnasta tata przychodzi do domu i zanim ja z nim pogadam, zanim tego jest już dwudziesta, dwudziesta pierwsza i zanim tam obiad mu odgrzeje czy coś i czasami i później po prostu na przykład idę, idę się wykąpać, później kładę się do łóżka i, gada, i gadam z Magdą, z dziewczyną i to jest koniec. I naprawdę ja nie mam nawet czasami nawet czasu, kiedy włączyć komputer. W Ligę Legend od, od, od niedzieli i to jeszcze w T F T gram. A, jeszcze nowy sezon w T F T jest, to, to powiedzmy, że cztery gry mam. Jakie mam grube palce. Yy, do, niedawno wróciłem z roboty ten, a bawiłem się dzisiaj ze smarami, więc nawet jak myłem ręce. Nieważne. To mam teraz cztery gry do grania. To po prostu nie mam kiedy tego ogarnąć. Nawet czasami nie mam kiedy tego ogarnąć. Kiedy ja pracuję, a tata jest w domu i kiedy mam czas, bo jest tego za dużo. I, i teraz tak, i jeszcze dodatkowo kiedyś było łatwiej też. Akurat jeżeli chodzi o, nie, jeżeli chodzi o to, tak jak mówiłem, teraz akurat wyszła operacja, co jakiś czas tam zmieniane są mapy tego, ale ogólnie nie ma czegoś takiego, że musisz grać w C S a, bo są jakieś misje, tak? Ale na przykład w LoLu teraz co chwilę jest jakiś, jakiś event, co, yy, teraz jest presezon i naprawdę tego jest sporo.
Eee, teraz jest sporo tego co chwilę. A nie mówię już o Fifie. W Fifie teraz, tak jak mówię, od piątku do niedzieli, akurat dzisiaj nie będę grał w Fifę, bo raczej nie będę grał w tą ligę weekendową. Od piątku do niedzieli jest liga weekendowa, której trzeba zagrać trzydzieści meczy. Potem to jeszcze jest, jest jeszcze Division Rivals, normalna liga, którą trzeba grać y, kilka meczy w, w tygodniu, żeby jak najlepsze nagrody zgarnąć. I jeszcze jest granie na bota, którym y, też trzeba trochę meczy pograć, żeby jak najlepsze nagrody zgarnąć. I dodatkowo są jeszcze misje. Mój tata się uparł, żeby robić misje. E, e, kurde, wyszło mi to z głowy. I naprawdę jest teraz tyle rzeczy do robienia w Fifie. I o, i o ile tata jest w domu, to wtedy tak, ale jeżeli, jeżeli taty nie ma w domu, to teraz w tamten weekend i w ten weekend ja będę sam grał tę całą ligę weekendową. I ja naprawdę nie mam czasu, kiedy nawet zrobić skrótów z live'a. Ja zacząłem robić skróty z live'a, zrobiłem chyba już mam trzy, cztery, pięć minut. Ale ja to zacząłem robić dwa, trzy tygodnie temu. I tak samo było yy, wcześniej, od wakacji do, przyje- do połowy października, kiedy Magda do mnie przyjechała. Ja cały zapis ze wszystkich live'ów musiałem usunąć, bo nie miałem kiedy, bo nie miałem kiedy yy, tego pomontować. Miałem już pełne miejsce na dysku, a też już nie pamiętam, kiedy były jakieś fajniejsze fragmenty. Mogę na przykład przelecieć trzy live'y z rzędu, nic tam nie będzie, a się oka- a, abym sobie nagle przypomniał, że w tym, w tym live'ie było jeden jakiś śmieszny moment, który mógłbym wrzucić. Um, akurat jeżeli chodzi o pracę i o kanał, to będzie też inny kanał, inny kanał, inny fi-, <laughs> inny, inny, nie inny kanał, tylko inny film na inny, inny, na jakiś inny czas. Ale tak, i naprawdę teraz tego jest sporo. I o il-, od następnego tygodnia live'y będą codziennie. Nie wiem, czy nie wrócę na Twitcha i spróbuję wrzucać te filmy, jak nie codziennie, to co dwa dni na YouTube'a. Bo mam kilka pomysłów teraz na nagrywanie materiałów. I mówię, i nawet akurat teraz, dzisiaj, dzisiaj jest piątek i dzisiaj mam trochę luźniejszy dzień, więc mam czas akurat ten film nagrać i z-, zrenderować, nie? Ale czasami jest tak, dlatego też niektórzy się mnie pytali, dlaczego nie ma losowego O D Z. Nie mam kiedy tego nagrać. Po prostu. Czapka jest cały czas tu. Tu mam cały czas czapkę. Te wszystkie nazwy cały czas czekają, tylko że ja będę musiał dopisać senną. Senne. Miałem nagrać senne. Nie mam kiedy. Po prostu nie mam kiedy. I... I... I po prostu to jest właśnie ten problem, że tyle teraz tego jest wszędzie upchane w tych grach, poza C S em. Czy to jakieś battle passy w Fortnite, czy... No akurat teraz Battle Pass w C S-ie, ale nie wiecie, o co mi chodzi. Um, Battle Pass w Fortnite, w, li, w ligę trzeba... Bo co chwilę są jakieś eventy, są jakieś misje, tokeny, żetony.
Już nawet nie mówię o tym, że też się pieniądze na to, pieniądze ja na to wydaję, ale to już jest inna też sprawa. E, w FIFA jest, są trzy tryby gry. W T F T teraz wystartował nowy sezon i problem z grami z multiplayer jest taki, że jeżeli nie jesteś profesjonalistą, nie streamujesz, ani nie streamujesz i nie, nie zarabiasz z tego, albo jeżeli mm, nie ma, y, nie masz pracy, tylko na przykład chodzisz do szkoły i masz luźno, jeżeli chodzi o lekcje i tak dalej, możesz rzeczywiście pograć sobie te siedem osiem godzin, to naprawdę jest... Nie ma czasu, kiedy wziąć, być lepszym w jakąkolwiek grę. Jedną. A to dopiero jeżeli mówimy na przykład o mnie, jak ja gram teraz w cztery gry, tak? Trzy, trzy wy widzicie, jak ja gram, cztery to zobaczycie może jutro. Z tym live'em zobaczę około dwunastej trzynaście. Około dwunastej trzynaście spróbuję zrobić tego live'a. E, nie, oczywiście multiplayer ma swoje plusy. Mm, multiplayer ma swoje plusy, na przykład taki plus, że właśnie dzięki, dzięki C S G O głównie, ale dzięki LoLu poznałem, poznałem Ledziego, poznałem Małego, poznałem Przemka, poznałem jeszcze całą ekipę, całą ekipę z kwadratowej, kwadratowej oazy. W ogóle Jasu, kwadratowa oaza, naprawdę fa- trochę, trochę to nie jest, trochę to wygląda jakby pokum, yy, trochę to wygląda, jakbym tak kumpel kumplowi, nie? Ale naprawdę, naprawdę fajne robi materiały z Minecrafta, nie? I no, z Minecrafta tego, ale nie, naprawdę on fajnie je robi, taki family content trochę, ale naprawdę widać, że się stara i naprawdę polecam wejść na jego, na jego kanał, możecie dać mu suba. Um, I nawet nie wiecie, jak ja bym chciał nawet z nimi w Minecrafta czasami pograć, ale nie mam kiedy. Ale tak, kolejny, ale nie, mówię, jeden plus jest taki właśnie z gierek multiplayerowych, że możecie poznała, że poznajecie ludzi. Wiele, wiele osób tak się zdarzyło, że kurde, że zostali parą, no, jakaś dziewczyna poznała chłopaka, kurde, w League of Legends czy w C S G O, zaczęli się spotykać, okazało, że mieszkają niedaleko, albo po prostu zaczęli się jakoś tam spotykać, bo były jakieś tam możliwości i zostali parą, tak? Wiele, wiele przyjaźni zostaje, powstaje przy, dzięki grom. Drugi plus jest taki, że jeżeli ktoś lubi, że jeżeli ktoś jest no, ambitny, może, może ambitny to jakieś za mocne słowo, ale jeżeli ktoś lubi rywalizować, to właśnie takie gry są dla tej osoby najlepsze, bo żadna singlówka nie da wam tyle, co multiplayer. Chyba że jakieś naprawdę hardkorowe singlówki, nie? Um, Nie wiem, Cuphead ostatnio właśnie, nie ostatnio, no już dwa trzy lata temu ten Cuphead wyszedł, ale... Ale na przykład właśnie taki Cuphead, nie? Co ludzie gadali, że to jest jedna z trudniejszych gier ostatnio, jakie wyszły. I akurat taka, jak, jak ktoś jest trudną i ją przejdzie i ją wymasteruje, to wtedy też się czuje pewnie dobrze, że nauczył się i przeszedł, na, przeszedł trudną grę. Ale... Yy, ale ten, ale no nie, singlówki zazwyczaj wam nie dają tyle satysfakcji, co gry multiplayer. Bo jeżeli ktoś jest, lubi grać competitive i po prostu ktoś je, lubi rywalizować i, i lubi wygrywać, to dla niego to jest akurat dobre, że, że ma szansę się sprawdzić z innymi ludźmi, nie? Ale też problem, a i ostatni jeszcze problem, jeżeli chodzi o tego, zaraz będę kończył. I ten, właśnie plusy to jest, że można się sprawdzić competitive i można właśnie pograć, można poznać ludzi. I że to też jest odmurzacz trochę, ale to wszystkie gry to są odmurzacze, więc tego tak nie dodaję. Ale z drugiej strony, na przykład singleplayerówki właśnie one bardziej działają jak taki właśnie rozluźniacz. Bo naprawdę ja lubię pograć trochę sing- singlówek. Na przykład ja bardzo jestem zadowolony właśnie z Lary, którą nie, nie gram, ale tylko dlatego, że ja wrzucam na YouTube'a i każdy odcinek z Lary renderuje się prawie godzinę, tak? A ja nie mam po prostu kiedy zazwyczaj, zazwyczaj kiedy nie mam tego renderować. Bo jeżeli chcę mieć jakąś dobrą jakość z tej Lary, to muszę nagrywać action, a jak nagrywam action w dobrych, to w dobrych tam rozdzielczościach i tak dalej, no to ten plik waży trzydzieści pięćdziesiąt giga. Nawet do siedemdziesięciu czasami to chodzi. Podobnie jest sprawa San Andreas. Akurat San Andreas jakoś tak, nie wiem, nie mogę, nie wiem, po tylu latach jakoś tak mi nie pasuje ten San Andreas. Ale te, przestałem z Wiedź... A z Wiedźminem przestałem ogólnie dlatego, że po prostu Wiedźmina już grałem wcześniej i jakoś tak nie mogę się przemóc, żeby w niego grać. Bo już w niego wcześniej grałem. Ale po prostu singlówki to jest po prostu większa swoboda. Ja przez, ja dopóki nie, nie licząc Fify jak tego, ale dopóki ja nie zacząłem nagrywać, streamować, to ja byłem graczem właśnie single player na konsolach głównie i dopiero właśnie jak zacząłem grać w C S a i zacząłem nagrywać, to przeniosłem się na komputer e, też, ale to, to akurat na inny filmik jest materiał.
Ale wcześniej grałem w singlówki i naprawdę ja lubię grać w singlówki, tylko z racji tego, że ja nagrywam i po prostu chcę wrzucać jakieś tam materiały, a po prostu nie mam kiedy tego zrenderować, nie mówiąc o tym, że na przykład jak nagram prawie godziny ten, to jest jedna godzina, druga godzina, żeby zrenderować, trzecia godzina, żeby, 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 no trzecia prawie godzina, no dwie i pół godziny dajmy na jeden odcinek schodzi, bo pół godziny jeszcze się wrzuca, a też jest tak, że nie tylko ja z mojego komputera korzystam. To jest też ten problem. I tak to by byłoby, tak to byłoby więcej singlówek na kanale. Więc dlatego mówię, jeżeli nie macie czasu, to właśnie gry multiplayer są trochę problemem, i zwłaszcza jeżeli grasz ich więcej. Takie jest moje zdanie. Mm, trochę gadałem trzy po trzy, bo nie przygotowałem sobie żadnych notatek tak naprawdę. Jedyne co, to wypisałem tam jakieś tam punkty, ale w głowie miałem to zupełnie inaczej też. Na następnym razem przygotuję sobie scenariusz. Tak samo jak y, miałem scenariusz na przykład, jak jeżeli ktoś jeszcze pamięta ten materiał, to ja się bardzo cieszę. Top dziesięć A W P w C S ie to był... To był ogólnie materiał już, zaraz wam powiem. To był... No nie.
Over time.
No, ten film wrzuciłem prawie ponad dwa lata temu. Naprawdę ten, ten materiał się, jeżeli, jeżeli chodzi o wyświetlenia, to jest słabo, ale jeżeli chodzi o łapki w górę, to naprawdę dobrze się przyjął. Dwa lata temu szesnaście łapek w górę, a na sześćdziesiąt cztery wyświetlenia, to naprawdę to jest dobry wynik. I miałem nagrywać właśnie z, z, z kałachami, później jak zacząłem grać w LoLa, to miałem pomysł na skiny w LoLu, żeby ten temat jeszcze bardziej to wycisnąć z niego. Ale po prostu ja nie mam kiedy te, tego montować, tak samo po prostu nie mam kiedy się wziąć i nagrać. Patrzcie na to. Ja wam coś pokażę. Jeżeli to tu jeszcze gdzieś jest. Nie ma tego chyba. Akurat teraz jak na złość tego nie ma. Miałem. Ale jeszcze kiedyś gdzieś tu miałem. Gdzieś schowałem pewnie. Gdzieś tu miałem całą listę, cały materiał przygotowany to top dziesięć kałachów. I to było właśnie też właśnie dwa, koniec dwa tysiące siedemnastego.
Ale nie miałem kiedy tego <laughs> nagrać. Miałem przygotowany cały scenariusz, po, te błędy, co były mi wytykane w tym jednym materiale z A W P-ami, że się często powtarzam, to tak jak teraz się powtarzam akurat, ale wtedy po prostu scenariusz miałem już przygotowany, żeby specjalnie tego, miałem tylko to ładnie przeczytać, z-, z-, poś-, zmontować A W, A W P nagrać i zmontować. Ale po prostu nie mam kiedy, no. I to jest ten cały problem. Dobra, więc yy, tak na koniec, nie wiem, napiszcie, co wy o tym sądzicie, czy ci, ci zwłaszcza, którzy pracują, ale lubią jeszcze sobie pograć, czy mają też taki problem właśnie z grami multiplayer, że po prostu czasami po prostu za mało czasu, żeby ze wszystkim grać. I czy przez to, że grają, że przez to, że przez mniej czasu zaczynają grać gorzej yy, i tak dalej. A jeżeli ktoś jeszcze gra w FIFA i ogląda, to niech powie, czy uważa, że to, co teraz się dzieje w FIFA, to jest dramat, że za dużo tego wszystkiego jest. Dobra, to było na tyle. Dzisiaj no, o dwudziestej gdzieś będzie live, o dwudziestej, dwudziestej pierwszej, a jutro mo-, może, może będzie live właśnie około dwunastej, trzynastej, bardziej trzynastej. Live właśnie z FIFA, z Playa, więc jakość będzie gorsza, mikrofon będzie gorszy, bo będzie z tego, ale nie mam nagrywarki po prostu, ani żeby z-, przegrać właśnie obraz z Playa na komputer, żeby, żeby była dobra jakość. Więc będzie tego, ale tak sobie pomyślałem, czemu nie. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i na razie.